Zamówił najtańszy posiłek boksowy w sklepie, ale kiedy nadszedł czas, aby zapłacić, zdał sobie sprawę, że wciąż jest dziesięć centów krótkich. Nie jadając cały dzień, prosił właściciela, aby wyciął mu trochę slaka, oferując śpiewanie piosenki dla wszystkich w zamian. Ale ku jego zaskoczeniu właściciel spojrzał na niego z całkowitym pogardą, rzucił posiłek w zlew naczyń i wolałby go wyrzucić jako śmieci, niż pozwolić mu wziąć pojedyncze ugryzienie. Bez wyboru. Kieszonkował monety i pozostawił w zakłopotaniu, choć jego serce było wypełnione goryczką. Wszystko dlatego, że James był bezdomnym człowiekiem. W tym obojętnym społeczeństwie nikt nie oszczędził mu szczura szacunku. Tej nocy mógł tylko poruszać się po koszach śmieci, mając nadzieję, że znajdzie coś ledwo jadalnego, aby wypełnić żołądek. Ale los nie porzucił go całkowicie. Następnego dnia, śpiewając na ulicy, James zauważył swojego ojca, Jacka, zakupy po drodze. Pośpieszył się, by go pozdrowić. W rzeczywistości Jack już zauważył Jamesa, ale przyspieszył tempo, udając, że nie widzi. James też to zdał, ale wciąż zbliżył się do niego z przymusowym uśmiechem, co czyni atmosferę boleśnie niezręczną. Ale w obliczu rzadkiej szansy na pełny posiłek, James nie pozwolił, aby szansa się wymknęła. Tak jak miał mówić, jego macocha Hillary pojawiła się w tym momencie. Przez krótki moment winy ojca przerażały, ale do Hillary James był niczym więcej niż chorobą. Jego obecność sprawiła, że była niewygodna. Każda myśl o rodzinnym spotkaniu świątecznym była po prostu poza pytaniem. Być może z winy Jack poślizgnął Jamesa rachunek przed wyjazdem, dodając uprzejme uwagi. Ale ta przypadkowa uwaga zapaliła iskry nadziei w Jamesie. Wierzył, że jego ojciec był po prostu zawstydzony, aby zaprosić go przed Hillary. Gdyby wziął inicjatywę, może w końcu mógł dołączyć do nich na Boże Narodzenie obiad. Patrząc na ciepły i przytulny dom, James widział, że jego ojciec miał teraz jeszcze dwie córki. Nie mógł pomóc, ale czuć się zazdrosny. Z darami w ręku i nadzieją w swoim sercu pukał do drzwi. Twarz Jacka była mieszanką dyskomfortu i bezradności. Ale w Sylwester jak mógł wyrzucić własnego syna? Niestety jego scenerowie nie mieli zamiaru być uprzejmie wobec tego nieproszonego gościa. Raz świąteczna atmosfera szybko zstąpiła w chaos. Z więcej gości przybywających wkrótce, Jack nie miał wyboru, ale poprosić Jamesa o odejście. James wiedział, że nadszedł czas, zanim sprawy się jeszcze gorzej. Wrócił do swojego małego schronienia sam. Ale w następnej chwili dziwny hałas echem brzmiał, jakby ktoś włamał się przez okno. James zbyt dobrze wiedział, jakie ludzie czaili się wokół tych schronisk. W desperacji ludzie mogli zrobić wszystko. Głośno krzyczał w kierunku łazienki, ostrzegając, że był uzbrojony i niebezpieczny.
Prawdę mówiąc, oprócz swojej gitar, nie miał nawet noża kuchennego.
Shouted loudly toward the bathroom, warning that he was armed and dangerous.
Mógł tylko złapać zużyty but jako broń, ostrożnie przemieszczać się w kierunku sypialni.
In truth, aside from his guitar, he didn't even have a kitchen knife. He could only grab his worn-out shoe as a weapon, cautiously moving toward the bedroom.
Jednak hałas powrócił, tym razem od tyłu.
Yet the noise came again, this time from behind.
Bez wahania James rozbił się do kuchni, gotowy do walki o swoje życie.
Without hesitation, James dashed into the kitchen, ready to fight for his life.
Ale jak jego oczy skanowały pokój, było puste.
But as his eyes scanned the room, it was empty.
To wszystko był fałszywy alarm.
It was all a false alarm.
Okazało się, że intruz był głodnym kotem, który wpadł przez okno kuchenne i pożarł ostatni kawałek zbóż Jamesa.
It turned out the intruder was a hungry cat that had slipped in through the kitchen window and was devouring James's last bit of cereal.
Pomimo swojego bezstronnego wyglądu, kot był zaskakująco przyjazny.
Despite its stray appearance, the cat was surprisingly friendly. James, unable to resist its charm, didn't chase it away.
James, niezdolny do oprzeczenia się jego urokowi, nie gonił. Zamiast tego wlał swoją ostatnią butelkę mleka do miski, pozwalając kotowi cieszyć się przyzwoitym posiłkiem.
Instead, he poured his last bottle of milk into a bowl, letting the cat enjoy a decent meal.
Zbyt dobrze wiedział, co to znaczy być głodem. Tej nocy, w długich godzinach samotności, James był wdzięczny za malutkie, wędrując życiem, trzymając go towarzystwo. Ale głęboko, pomyślał, na pewno ktoś musi czekać, aż ten kot wróci do domu. Przeprowadzając go z powrotem, był zaskoczony, gdy kot zawiódł, niechętnie odejść. Uczyściło się to zadowoleniem, jak James oderwał swoją gitarę, piosenka zanurzyła się melancholią i smutkiem. Kiedy melodra się skończyła, James powiedział dobrą noc do kota i wycofał się do swojej sypialni. Cicho, kot wspiął się na swoje łóżko, a razem człowiek i kot znosili długą, zimną noc. Następnego ranka James nosił kota wokół obszaru schronienia, pytając, czy ktoś go stracił. Ale odpowiedzi były takie same. Ludzie tu walczyli o przetrwanie siebie. Kto mógł sobie pozwolić na utrzymanie kota? James zdał sobie sprawę, że kot jest bezpański. Choć rozrastał się z tym, James zdecydował się odpuścić. Nie różnił się od nikogo innego tutaj, ledwie skraplając bez środków na opiekę nad zwierzęciem. Ale James nie wiedział, że ten pozornie zwykły kot miał zmienić jego złamane życie. Tego dnia nic nie poszło dobrze. Właśnie znalazł dobre miejsce do śpiewania, gdy bezpieczeństwo go zrzuciło, twierdząc, że był zagrożeniem dla bezpieczeństwa i zdrowia. Po całym dniu wysiłku James ledwo zdobył kilka monet. Wrócił do domu, czując się całkowicie zawieszony, tylko po to, aby znaleźć kot, czekał na niego cały czas, ze świeżymi, krwawiejącymi ranami na swoim ciele. Pośpieszył się, aby owinąć kota w kurtce, ale bez nikogo wokół nie wiedział, do kogo się zwrócić. Na szczęście dziewczyna o imieniu Betty, mieszkająca również w schronisku, zaoferowała jej pomoc. Choć tam też mieszkała, jej pokój został zdobiony taką troską i urokiem, że nie przypominał domu kogoś, kto ma walczyć o zakończenie spotkania. Po szybkiej kontroli Betty potwierdził, kot potrzebował szpitala. Wiedząc, że James nie miał pieniędzy, poleciła klinik weterynaryjny charytatywnej, która może leczyć kota za darmo. Betty miała wiele innych uratowanych zwierząt, ale ironicznie była alergiczna na futro, mimo bardzo ich kochania.
W swojej zwykłej rozmowie dali kotowi imię – Bob. James pospieszył Boba do szpitala tylko po to, aby znaleźć długą linię zwierząt czekających na leczenie. Czekał kilka godzin. Brakuje szczytowego czasu na ultrakcyjne busy uliczne, co oznaczało kolejną noc pójścia do łóżka głodnego. Na szczęście, nawet jako organizacja charytatywna, lekarze poważnie podjął pracę, a Bob doskonale współpracował poprzez swoje leczenie. Jednak kiedy nadszedł czas, aby dostać lek, James utknął. Leczenie było bezpłatne, ale lek był kosztowny. Musiał zapłacić za co najmniej tydzień dostaw, albo Bob nie odzyskałby. James opróżnił kieszenie każdej monety, którą miał, błagając recepcjonistę o pomoc, ale to było wyraźnie niemożliwe. Lewic bez wyboru wyciągnął duży rachunek, który dał mu ojciec. Patrząc na Boba w ramionach, James w końcu przekazał pieniądze. Ale nigdy nie posiadając zwierzęcia, James nie miał pojęcia, jak dać lekarstwo kotowi. W swojej panice nie tylko zawiódł, ale prawie ugryzł go przestraszony Bob. Na szczęście w wykwalifikowanych rękach Bob połknął pigułkę posłusznie, nawet jego neutering chirurgii poszła płynnie. Poprzez Boba, Jamesa i Betty stopniowo się zbliżały. Zaczęli się pytać, jak się tu skończyli. Betty nie poszedł w szczegóły, ale powiedziała, że najbardziej nienawidzi uzależnionych. W schronisku było ich zbyt wielu. James powiedział jej rodzicom, że rozwiedli się, gdy był bardzo młody. W wieku siedemnastu lat, z niczym innym jak gitara i wielkimi marzeniami, opuścił Australię do Wielkiej Brytanii, mając nadzieję na kontynuowanie muzyki i ponowne połączenie z ojcem. Ale rzeczywistość była surowa, a on skończył spać na ulicach. Choć te słowa były prawdziwe, James wciąż kłamał. Był rzeczywiście muzykiem ulicznym, ale prawdziwym powodem, dla którego ojciec go odrzucił, dlaczego macocha go unikała i dlaczego nie mógł wykonać właściwej pracy, było to, że James był uzależniony, najgorszym rodzajem wśród bezdomnych. Używał substancji do drętwienia swoich porażek, odpychając rodzinę i pracę podobnie. Mimo że zawsze mówił, że chce zrezygnować, kiedy jego przyjaciel Buzz wydobywał te rzeczy, nie mógł się oprzeć wpadnięciu w otchłań. Następnego dnia policja znalazła, że James zmarł w odblokowanym samochodzie, w tym samym miejscu, w którym przedtem wpadli do nocy. Buzz uciekł, zostawiając Jamesa za sobą. Kiedy James znowu się obudził, znalazł się wpatrując się w znany sufit. To nie był pierwszy raz. Jego przeprosiny, pełne żalu i frustracji, były słowa, które Val słyszał niezliczone czasy. Powiedziała Jamesowi, że jeśli to się powtórzy, to by go kosztowało jego życie. Val, lekarz, nigdy nie zrezygnował z Jamesa. Nawet gdy wszyscy inni mieli, nadal w niego wierzyła, bo w jego piosenki w tej nagranej gitarze odmówił sprzedania nawet podczas głodu, zobaczyła błyszczącego nadziei. Pomimo jego stałych nawrotów, Val pomógł mu zabezpieczyć miejsce w schronisku charytatywnym. Tam James miał miękką kanapę, niekończącą się gorącą wodę, a wreszcie dach nad głową.
A teraz miał też Boba. James powiedział Val wszystko o Bob i Betty, ale Val nie był zadowolony. Przypomniała mu, że uwikłania emocjonalne były niebezpieczne, zbyt szybko mogły wyrzucić Jamesa z równowagi. Val miał rację. To, czego James najbardziej potrzebował, to stabilność, cotygodniowe kontrole i przestrzeganie leków. Schronisko zapewniło bezpieczeństwo, ale także pokusy. Pojedynczy przerwy mógł przeciągnąć Jamesa z powrotem do ciemności. Następnego dnia James wyruszył z gitarą na busk, ale Bob nalegał, by go śledzić. James się zgrzybił, mówiąc Bobowi, żeby pozostał w kompleksie. Nie mógł śpiewać i oglądać kota jednocześnie. Ale Bob podkradł się do autobusu w ostatniej sekundzie. Pasażerowie zostali natychmiast oczarowani przez uroczy kot, docierając do zwierzaka. Bob, nie widząc Jamesa, rzucił się na górę i wskoczył prosto do ramion. Lewic bez wyboru. James zabrał Boba do centrum miasta. Miły dyrygent autobusu dał mu nawet sznur. Używając go wraz z własnym, James uformował prowizoryczną smyczkę. To było proste, ale symbolizowało, że Bob nie był już bezbożnym. Aby utrzymać Boba przed bieganiem dzikim, James pozwolił mu wspiąć się na ramię. Ich wyjątkowy wygląd szybko przyciągnął tłum. Ludzie zatrzymali się, aby zwierzak Bob robić zdjęcia, a dzieci były szczególnie przyciągnięte do uroczego kota. Ze względu na Boba, wykonanie ulicy zamieniło się w prawdziwy show, z coraz więcej osób gromadzi się wokół. Nic dziwnego, że tego dnia zarobili dużo. James i Bob świętowali z wysoką piątką, głód byłby czymś z przeszłości. W tym momencie podeszła starsza kobieta. Jej słowa potwierdziły Jamesowi, że Bob był naprawdę cudem w swoim życiu. Wszystko to widział Buzz z cieni. Gdy upadła noc, James cieszył się najbardziej wyśmienitą kolacją, jaką miał od lat. Kupił nawet Boba zupełnie nową smyczkę, ale następnego ranka, jak tylko James wyszedł, pobiegł do Buzz, który czekał. James chciał mu odmówić, ale pamiętając o swojej przeszłości, dał Buzzowi największy rachunek, błagając go o kupno żywności, nie nic innego. Wiedział, że jeśli Buzz użył pieniędzy źle, to będzie jego upadek. Przyjechała Wigilia, a coraz więcej osób przyszło zobaczyć Jamesa i Boba. Nie martwił się już o codzienne przeżycie. Starsza pani przygotowała nawet prezent świąteczny dla Boba. Piękny nowy szalik. Wszystko wydawało się być coraz lepsze. James powoli odzyskał zaufanie, które stracił dawno temu. Z nowo odkrytą odwagą zaprosił Betty na kolację Wigilię Bożego Narodzenia. Betty szczęśliwie przyjęte. Zostało przeznaczone na ciepłą noc. Choć James prawie się poślizgnął, pamiętając nienawiść Betty do uzależnień, postanowił zachować swoją przeszłość w tajemnicy. Planował trzymać się, aż naprawdę odwrócił życie, pozwalając swą haniebną przeszłość zniknęła. Aby przygotować się na Boże Narodzenie następnego dnia, James kupił mnóstwo puszczonych ryb dla Boba i bukiet kwiatów dla Betty. Spadł na Betty, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Ale w drodze do domu James widział coś, co najmniej chciał zobaczyć. Buzz został załamany na ziemi, otoczony rozproszonymi strzykawkami. Słysząc jego wołanie o pomoc, Betty się pospieszyła. Bez wahania wyreżyserowała Jamesa, aby zadzwonił karetkę i natychmiast wykonał C P R na Buzz. Jej szybkie działania pokazały, że to nie był jej pierwszy raz. Niestety, pomimo karetki przybywającej tak szybko, jak to możliwe, Buzz nie mógł zostać uratowany. Betty widziała pytanie w oczach Jamesa i postanowiła już nie ukrywać. Jej brat też kiedyś był uzależniony. Jej brat zawsze był wszystkim Betty, a obrazy wiszące w jej pokoju były jego pracą. Był nauczycielem, protektorem Betty i mentorem. Były one najbliższe rodzeństwa, ale były oddzielone na zawsze ze względu na nielegalne substancje. Od tego czasu Betty nienawidziła każdego uzależnionego. Nie za to, co zrobili sobie, ale za to, jak skrzywdzili wszystkich, którzy ich kochali. Jej słowa pozostawiły Jamesa całkowicie wstrząśnięte. Nie chciał umierać. Nie chciał zdradzić miłości Betty. Nie chciał stracić Boba ani kruche szczęście, które w końcu znalazł. Następnego dnia James pospieszył, by znaleźć Val. Ale Val wiedział, że im bardziej się martwi, tym mniej prawdopodobne, że odniosę sukces. Kazała mu być cierpliwa i czekać aż po Boże Narodzenie, aby zrobić właściwy plan. James i Betty spędzili razem Boże Narodzenie. Bez pieniędzy na choinkę urządzili lampę podłogową z kolorowymi strumieniowcami zamiast. James dał Betty bransoletę. Niekosztowną, nawet trochę tanią, ale Betty kochała. Oczywiście był też prezent dla Boba. I oczywiście obrazy jej brata były istotną częścią. Betty, który nie mógł śpiewać, delikatnie upokorzony jak James spuknął swoją gitarę. Siedząc nad rzeką o zachodzie słońca, James miał impuls, aby pocałować Betty, ale w końcu po prostu trzymali się mocno ręce. Na nadgarstku Betty był tatuaż nazwiska jej brata, gorzka wspomnienie o szczęściu i wiecznym żalu. Tego wieczoru James sprzątał się i podjął odważną decyzję. Ponieważ Bob był tak dobrze kochany, przyprowadzi Boba do domu ojca na Wigilię. Ale jak los by go miał, obie jego półsiostry były uczulone na kot futer. W momencie wejścia Bob, ich krzyki wysłały go w panikę. W chaosie James przypadkowo rozbił ceniony wazon swojej macochy, a choinka, pokryte gwiezdnymi światłami, rozbił się. Wigilia została zrujnowana przez Jamesa i Boba, zmuszając ich do odejścia w zakłopotaniu. Ale to był dopiero początek nieszczęść Jamesa. W nowy rok James wrócił do busu jak zwykle. Duży pies zbliżył się cicho, wyraźnie z złymi intencjami. James szybko osłonił Boba i cofnął się, mając nadzieję, że właściciel będzie kontrolował swojego zwierzaka. Ale do jego szoku właściciel pozwolił psułkowi oddawać bezpośrednio plecak Jamesa przed wszystkimi. Nawet postrzegacze nie mogli znieść do oglądania, ale zbir czuł się sprowokowany. Gdy sytuacja się nasiliła, obie strony szybko wybuchły, podczas gdy James mógł trzymać się tylko na Boba.
Na szczęście policja przybyła na czas, a ani James, ani Bob nie zostali ranni. Nagranie z nadzoru udowodniło, że James nie był winny, ale ze względu na swój status nadal był zakazany od kręcenia na ulicach przez sześć miesięcy. Jednak nic z tego nie miało znaczenia dla Jamesa. Zależało mu tylko, czy Bob był bezpieczny. Bez jego leków na czas emocje Jamesa przerastały na krawędzi załamania. Wpadł do apteki, rozpaczliwie spuścił pigułki, nieświadomy, że Betty stoi za nim. Kiedy odwrócił się, James zamarzł. Betty wiedziała dokładnie, jakie to tabletki. James wyjaśnił, że stracił kontrolę tylko dlatego, że chciał chronić Boba. Musiał natychmiast wrócić do Boba, ale przegapił punkt. Bez buskowania nie miał dochodu. Jak przeżyłby następne sześć miesięcy? Aby przejść przez najbliższe dni, James znalazł pracę sprzedającą gazety na ulicy Stoiska przez zalecenie Val. Praca miała tylko jedną zasadę. Nigdy nie sprzedawać papierów na czyjejś krawędzi, albo natychmiast zostanie zwolniony. Jak się okazało, Bob był szczęściarzem Jamesa. Niezależnie od tego, czy busujesz, czy sprzedajesz gazety, unikalny widok mężczyzny z kotem na ramieniu przyciąga ludzi natychmiast. Za niewielką ilość pieniędzy przechodnie mogłyby zrobić zdjęcie z Bobem i dostać darmowe czasopismo. Kto mógłby się oprzeć? Pewnego dnia reporter zauważył Jamesa i Boba, zdjęcie, a ich historia zrobiła wieści. Ale los Jamesa nigdy nie był gładki. Stare timery w gazecie Stoisko zazdrościły jego sukces. Pewnego dnia, gdy James przeszedł na ich terytorium, fani Boba chętnie wyszli na zdjęcia, prosząc o zakup magazynu. James, znając zasady, prosił ich o zakup od zwykłego sprzedawcy stoiska. Ale fani nie obchodzili, poślizgnieli pieniądze do kieszeni Jamesa. To wszystko było usprawiedliwienie, których potrzebował jego rywale. Choć przełożony znał prawdziwą historię, musiała zrobić przykład Jamesa, aby uspokoić stary personel. I tak James został zakazany sprzedaży papierów na kolejny miesiąc. Kłopoty ciągle się podnosiły, a James stracił wszystkie źródła dochodu. Bez innego wyboru musiał racjonować małe jedzenie, które miał, dzieląc pojedynczą puszkę z Bobem. Trzy posiłki stały się dwoma, czasami tylko jednym, a w niektórych dniach nic. Czasami znajdzie kilka monet w stoisku telefonicznym lub wcześniej wstawiony, aby otrzymać posiłek charytatywny, ale monety coraz mniej. Miesiąc, który kiedyś mijał w mrugnięciu, czuł się nieskończenie długi. Gdyby tylko był głodny, James mógł to znieść. Ale widząc Boba znosi głód, złamał serce Jamesa. Zdesperowany James podjął ryzyko, budząc w zakątkach metra, ukrytych alejkach, gdzie policja nie złapie go.
Kiedy Betty usłyszała, że James ignorował zasady i wrócił do buskowania, była zarówno wściekła i złamana serca, nie wiedząc, jak radzić sobie z bałaganem przed nią. Ani James, ani Betty nigdy nie wyobrażali sobie, że ich pierwsze wyznanie do siebie nawzajem się zdarzyłoby w taki sposób. Obaj zmagali się uspokoić, nie mogąc odnaleźć odwagi, by stawić czoła sobie nawzajem. Wreszcie, po długim miesiącu James odzyskał pracę. Jak coraz więcej osób zaczęło zwracać uwagę, media również o nich zauważyły, w tym Mary, redaktor wydawnictwa, który często wspierał go podczas jego występów buskowych. Pewnego dnia zbliżyła się dobrze ubrana kobieta, pytając, czy może adoptować Boba. Obiecała lepsze środowisko, lepsze warunki i lepsze jedzenie. Co ważniejsze, powiedziała, że jej syn uwielbia Boba, a jeśli to konieczne, może zapłacić. Każde słowo, które mówiła, nosiła cienko zasłoniętą pogardę dla Jamesa, traktując Boba jak towar. James nie mógł go znieść i powrócił z tym samym zimnym tonem. Twarz kobiety natychmiast się zaciemniła. Na ziemię zawiodła magazyny Jamesa. Głośny hałas zaskoczył Boba, który przeskoczył z ramienia Jamesa w strachu. W środku ruchliwego ruchu niebezpieczeństwa wszędzie się czaiły, a pies wciąż gonił za Boba. James pospieszył, by go powstrzymać, ale był o krok za późno. To miasto było zbyt duże. James szukał wszędzie, pytając się z dnia na noc, ale Bob nie był nigdzie znaleźć. Val doradzał Jamesowi, aby nie był sam w tym czasie. Utrata kontroli może przeciągnąć go z powrotem do jego starych sposobów. Powiedziała mu również, żeby przygotował się do możliwości, że Bob może nigdy nie wrócić. W końcu niektóre rzeczy w życiu pojawiają się nigdzie i znikają tak samo nagle. W następnych dniach James nie mógł się przynieść do pracy. Był niespokojny, a kusowania na zewnątrz wydawało się, że do niego wołają. Pewnej nocy, zagubiony w olśnieniu, James zbliżył się do tych znanych niebezpieczeństw, kusił, aby utopić jego ból, ale w ostatniej chwili przestał. Prawie wpadł do otchłani. Kiedy wrócił do domu i spojrzał wstecz, był Bob. Czekał cierpliwie. Cud zjednoczenia przeniósł Jamesa głęboko. Cicho ślubował, że nigdy więcej nie rozstanie się z Bobem. Następnego dnia James zdecydowanie udał się do kliniki, w pełni przygotowany, aby powstrzymać jego leki. Betty ostrzegała, że jest gotowy. To będzie jak najgorsza grypa jego życia, tylko sto razy gorsza. Każda minuta byłaby walką przeciwko sobie, ale gdyby mógł przetrwać tydzień, zobaczyłby światło. Dla starego Jamesa to brzmiało niemożliwe. Ale James powiedział Val, że z powodu Boba, nawet ci, którzy kiedyś na niego patrzyli, nazywali go z szacunkiem właścicielem Boba. Nikt wcześniej nie nazywał go Sir.
Bob pokazał mu kolejną stronę życia. Wreszcie James stanął przed drzwiami Betty. Wiedział, że jest w środku. Wiedziała dokładnie, co przyniesie następne kilka dni. Jak James odwrócił się do odejścia, Betty otworzyła drzwi. Powiedziała mu, żeby zapakował na jedzenie. Wszelkie wymówki, aby wyjść, może być pułapką. Jeśli to konieczne, przyniosłaby mu posiłki i zamknęła drzwi. Ale James odmówił. Nie chciał, żeby Betty widziała go w najgorszym. Poza tym miał Boba, żeby trzymał go na czele. Jak powiedział Val, proces był znacznie trudniejszy niż James sobie wyobrażał. Na początku rozproszył się gitarą, rozkoszował się gumowymi zespołami. Ale w przeciwieństwie do internetu czy uzależnienia od alkoholu, nie była to tylko walka psychiczna. Była to jeszcze bardziej fizyczna męka. Czułem, że jeździł na rowerze non-stop. Nawet leżąc, jego nogi nie prostowałyby. Jego ciało i umysł przeklęte na krawędzi załamania, z ciągłymi nudnościami, wymiotami i halucynacjami. Jego zmysły zanurzone, gorące lub zimne, nie mógł powiedzieć różnicy. Ponadto były niekontrolowane żaby, jakby spożywane przez szaleństwo ognia, ale także jak utonięcie w głębokiej, niekończącej się otchłani. Nawet jak James, półszalony, rzucił rzeczy na ściany, Bob pozostał przy boku, patrząc cicho. Jego cicha obecność była zarówno towarzyszem, jak i stałym przypomnieniem. Następnie, w zwykłym rankiem, James obudził się. Światło słoneczne tego dnia czuło się inaczej, cieplejsze, jaśniejsze. Z Bobem zakrzywionym w ramionach James podniósł głowę i zobaczył nowe spojrzenie na życie. Val był z niego dumny. Uściskali mocno. Być może Val również nosił nieprzemawiany ból głęboko w środku, dlatego poświęciła się temu szczególnemu rodzajowi pracy. Ale James w końcu znalazł drogę przez mgłę. Chciał podzielić się dobrą wiadomością z Betty, ale znalazł ruchome ciężarówkę zaparkowaną poza jej domem. Betty była naprawdę szczęśliwa dla Jamesa, szczerze mu dziękując, bo to James pomógł jej wyjść z własnych cieni. James bał się, obawiał się, że to pożegnanie może być ich ostatnim. Przed rozstaniem Betty dał mu ręcznie robiony prezent. Dała również James swój adres domowy i numer telefonu, dając mu znać, że zawsze był mile widziany, aby ją odwiedzić. Trzecia osoba, którą James chciał zobaczyć, to jego ojciec. Nie miał innych prośb. Chciał po prostu, aby ojciec wiedział i przeprosił za przeszłość. Niespodziewanie oczy jego ojca wypełnione łzami. Wyciągnął zużyte żółte zdjęcie z portfela. To było zdjęcie Jamesa jako dziecka. Zdjęcie zostało rozbite, wykute z prowadzenia przez lata. Wkrótce potem Mary zbliżyła się do Jamesa z propozycją.
Planowali opublikować książkę opowiadającą historię Jamesa i Boba, prawie niemożliwego cudu, który miał zainspirować i uzdrowić innych stojących przed trudnościami. Zimą dwa tysiące dwunastego roku A Street Cat Named Bob stał się globalnym sensacją, sprzedając ponad milion egzemplarzy i przetłumaczono na dwadzieścia pięć języków. Od tego momentu James i Bob nie musieli już występować na ulicach. W końcu znaleźli szczęście i stabilność. Wszystko, co James kiedyś stracił, wróciło do niego w innej formie. Ale to, co sprawiło, że ta historia była naprawdę cenna, to to, że opierała się na prawdziwych wydarzeniach. Pod koniec filmu prawdziwy James pojawił się na ekranie, a Bob, będąc Bobem, grał sam w całym filmie. Reżyser próbował sześciu innych kotów jako stand-in, ale żaden nie mógł pasować do Boba. Bob pozostał lojalnie na ramieniu Jamesa, podróżując po świecie, a razem pracowali nad podniesieniem świadomości na rzecz bezdomności i dobrostanu zwierząt. Każdy, kto był świadkiem lub słyszał swoją historię, był głęboko poruszony, często do łez. Wideo ich występów ulicznych, przechwyconych przez przechodnie, rozprzestrzeniają się szeroko po internecie, ale życie zawsze ulotne. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku Bob tragicznie zmarł w wypadku. Po wysłuchaniu wiadomości rząd uhonorował Boba z brązowym posągiem w Islington Green w Londynie. James został zdruzgotany, nie mógł zaakceptować straty. Po raz kolejny stanął na skrzyżowaniu w życiu. Głodny, bezgłośny kot. Człowiek, który stracił całą nadzieję. Niektórzy twierdzą, że Bob użył swoich trzynastu lat życia, aby zmienić przebieg przeznaczenia Jamesa, ale czy James nie spędził również trzynastu lat, zapewniając, że Bob nigdy nie będzie bezbożny? Był bezdomnym człowiekiem, ale jego kot nie był. James był zarówno niefortunnym, jak i szczęśliwym człowiekiem. Jego niepokojące dzieciństwo doprowadziło go złego, ale jego życzliwość i odmowa rezygnacji zepchnęły go w kierunku nowego życia. W tym roku nie tylko uratował kociaka, uratował przestraszone dziecko zwinięte w rogu, zagubione po popełnianiu błędów. Pojawił się w najciemniejszych dniach twojego życia, kiedy nikt w ciebie nie wierzył. Nie dbał o twój wygląd, twoje pieniądze, przeszłość, twoje błędy czy twoją przyszłość. Po prostu pozostał przy twojej stronie. Bez płaczu, bez uśmiechu, bez wydawania dźwięku. I nagle życie wydawało się przesunąć. Ludzie zaczęli cię pozdrawiać, przyklaskiwać dla ciebie, zatrzymać się dla ciebie, nawet czuć smutek dla ciebie. Myślałeś, że jest posłańcem z nieba, myślałeś, że twoje życie zostało wybaczone. Ale w rzeczywistości dałeś sobie szansę. Szansę na część ciebie, że bez względu na to, jak złe rzeczy były, wciąż pragnąc lepszej przyszłości. Szansa, która zawsze była w zasięgu.